Dawno Pan mi się ukazał, mówiąc: owszem, umiłowałem Cię wieczną miłością, dlatego przyciągam Cię swoim miłosierdziem. Księga Jeremiasza, 31 rozdział, 3 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Kocham Cię bez względu na to, jak się spisujesz. Czasem czujesz niepokój, zastanawiając się, czy postępujesz na tyle dobrze, aby być godnym mojej miłości. Odpowiedź na to pytanie zawsze brzmi nie, bez względu na to, jak wzorowe jest Twoje zachowanie. Twoje uczynki i moja miłość to dwie zupełnie różne kwestie. Ukochałem Cię wiekuistą miłością, która płynie z wieczności, nie znając granic i nie stawiając warunków. Okryłem Cię płaszczem sprawiedliwości na wieki. Nic i nikt nie jest w stanie go zmienić. Dlatego właśnie Twoje osiągnięcia jako chrześcijanina nie mają żadnego wpływu na miłość, jaką Cię darzę. Zresztą nie potrafisz nawet dokładnie ocenić, jak Ci idzie. Zawężona ludzka perspektywa i nieustanne zmiany, którym podlega Twoje ciało, wypaczają Twój osąd. Przynieś mi swój niepokój o własne sprawowanie, a w jego miejsce przyjmij moją nieprzemijającą miłość. Staraj się nieustannie pamiętać o mojej kochającej obecności, która towarzyszy Ci we wszystkim, co robisz, a ja pokieruję Twoimi krokami.